Wyobraź sobie miejsce, w którym dwie wielkie tradycje religijne, każda z własnym bogatym dziedzictwem i historią, przecinają się w potężny, a czasem sprzeczny sposób. Właśnie takim scenariuszem zajmiemy się dzisiaj, badając korzenie konfliktu między Żydami a muzułmanami według Biblii. Wiele wieków temu, jeszcze przed powstaniem chrześcijaństwa, ludy Bliskiego Wschodu żyły w regionie pełnym boskich obietnic, proroctw i walk o święte ziemię. Biblia oferuje nam wyjątkowy wgląd w tę przeszłość, ujawniając, jak losy Żydów i muzułmanów przecinają się na przestrzeni dziejów. W tym filmie cofniemy się w czasie do czasów patriarchów, centralnych postaci, które ukształtowały wiarę i tradycje, które znamy dzisiaj. Historia zaczyna się od Abrahama, imienia, które ma duże znaczenie zarówno w judaizmie, jak i islamie. Abraham jest czczoną postacią w obu religiach, gdzie jego działania i decyzje położyły podwaliny pod rywalizację, która trwa do dziś. Boża obietnica daną Abrahamowi o wielkim narodzie i ziemi obiecanej jest jednym z kluczowych punktów tej narracji. Obietnice te były przekazywane z pokolenia na pokolenie, obciążone wiarą, marzeniami i czasami konfliktami. Odkryjemy ścieżki Izaaka i Izmaela, synów Abrahama, których rozbieżne historie otworzyły szereg interpretacji i roszczeń, które wpływają na dynamikę między Żydami i muzułmanami. Obietnice złożone każdemu z nich były źródłem błogosławieństw, a jednocześnie sporów. Zanim przejdziemy dalej, zostawiamy Cię z następującymi pytaniami. Co sprawia, że boska obietnica staje się punktem napięcia? W jaki sposób interpretacje tych obietnic i późniejsze działania potomków Abrahama kształtowały relacje między tymi narodami? Biblia daje nam wskazówki, ale także pozostawia nas z pytaniami, które do dziś wymagają odpowiedzi. Zwróćmy uwagę na to, jak wiara, tożsamość i pragnienie świętego domu wpłynęły na decyzje i losy milionów ludzi na przestrzeni wieków. Historie te dotyczą nie tylko przeszłości. Mają one znaczący wpływ na współczesne realia Żydów i muzułmanów na całym świecie. Dołącz do nas, gdy będziemy odkrywać tajemnice tej biblijnej narracji, próbując zrozumieć, w jaki sposób starożytne obietnice i proroctwa nadal kształtują współczesne wydarzenia. Narracja ta rozpoczyna się od Abrahama, centralnej postaci zarówno w judaizmie, jak i islamie.
Według Biblii Abraham był człowiekiem wiary, wybranym przez Boga na ojca wielkiego narodu. Jest uważany za patriarchę obu religii. Według Biblii Bóg obiecał Abrahamowi, że jego potomkowie będą tak liczni jak gwiazdy na niebie. Bóg złożył Abrahamowi obietnicę. Będzie miał syna, który stanie się początkiem wielkiego narodu. Jednak żona Abrahama, Sara, była bezpłodna i już stara. Zdesperowana, by spełnić Bożą obietnicę, Sara zasugerowała Abrahamowi, by miał syna z jej służebnicą o imieniu Hagar. Syn ten nazywał się Izmael. Biblia mówi, że Ismael urodził się Hagar, egipskiej służącej Sary. Abraham kochał Ismaela, ale nie był on synem obiecanym przez Boga. Sara, mimo że zasugerowała związek Abrahama i Hagar, zaczęła odczuwać zazdrość i urazę wobec Hagar Ismaela. Spowodowało to napięcia w rodzinie. W tym kontekście Bóg potwierdził swoją obietnicę daną Abrahamowi. Powiedział, że Sara urodzi syna, nawet w podeszłym wieku. Syn ten będzie nazywał się Izaak i będzie synem obietnicy.
Powiedziawszy to, Sara urodziła Izaaka, wypełniając Bożą obietnicę.
Dwaj bracia, Izaak i Izmael, dorastali w bardzo różnych okolicznościach. Ismael i jego matka, Hagar, zostali wysłani na pustynię przez Sarę, która obawiała się, że Ismael będzie konkurował z Izaakiem o dziedzictwo Abrahama. Bóg jednak zaopiekował się Hagar i Ismaelem, obiecując, że on również będzie ojcem wielkiego narodu. Izaak stał się przodkiem Izraelitów, narodu żydowskiego. Wśród jego potomków znajdują się ważne postacie, takie jak Jakub, znany również jako Izrael, Józef i Mojżesz. Z drugiej strony, Ismael jest uważany za przodka Arabów. Jego dwanaście plemion rozproszyło się i utworzyło kilka narodów. Konflikty między potomkami Izaaka i Izmaela zaczęły się wcześnie. Nawet w Biblii pojawiają się doniesienia o napięciach między tymi dwiema grupami. Napięcia te narastały z biegiem czasu, zwłaszcza gdy obie grupy rościły sobie prawo do ziemi Kanaan jako prawowitego dziedzictwa. Ziemia Kanaan, która dziś jest Izraelem i Palestyną, została obiecana Abrahamowi i jego potomkom.
Żydzi wierzą, że ziemia ta została obiecana Izaakowi i jego potomkom, podczas gdy Arabowie, potomkowie Izmaela, również roszczą sobie prawo do tej ziemi. Pod przywództwem Jozuego Izraelici podbili Kanaan i osiedlili się tam. Spowodowało to dalsze napięcia z sąsiednimi ludami, w tym z potomkami Izmaela. Walka o ziemię trwała przez wieki, z powtarzającymi się konfliktami między obiema grupami. Judaizm i islam to religie, które mają wiele wspólnych zasad i postaci, ale mają też znaczące różnice. Historia mówi nam, że islam pojawił się w siódmym wieku wraz z prorokiem Mahometem, który jest uważany za potomka Ismaela. Dodało to konfliktowi nowego wymiaru, ponieważ obie religie powołują się na dziedzictwo Abrahama. W centrum całego konfliktu znajduje się Jerozolima, miasto święte zarówno dla Żydów, jak i muzułmanów. Dla Żydów jest to miejsce świątyni Salomona, centralne miejsce kultu. Dla muzułmanów jest to miejsce meczetu Al-Aqsa, z którego Mahomet wstąpił do nieba. Spór o Jerozolimę jest jednym z najostrzejszych w konflikcie między Żydami a muzułmanami. Po zniszczeniu drugiej świątyni w siedemdziesiąty rok Żydzi zostali rozproszeni po całym świecie, co znane jest jako diaspora. Przez stulecia żyli jako mniejszości w różnych częściach świata, często spotykając się z prześladowaniami. Zawsze jednak mieli nadzieję na powrót do ziemi obiecanej. W siódmym wieku prorok Mahomet założył islam w Arabii, a religia ta szybko rozprzestrzeniła się w całym regionie, w tym w Jerozolimie. Muzułmanie uważają Mahometa za ostatniego i największego proroka, a miasto Jerozolima stało się dla nich ważnym centrum duchowym. W średniowieczu krucjaty były serią wojen religijnych między chrześcijanami i muzułmanami o kontrolę nad Ziemią Świętą. Chociaż Żydzi nie byli głównym celem, często znajdowali się w ogniu krzyżowym, co dodatkowo zwiększało napięcia między tymi dwoma narodami. Pod koniec dziewiętnastego wieku pojawił się ruch syjonistyczny, który opowiadał się za stworzeniem Narodowego Domu dla Żydów w Palestynie. Doprowadziło to do imigracji Żydów do regionu, który był wówczas częścią Imperium Osmańskiego. Migracja ta zwiększyła napięcia z lokalną ludnością arabską.
W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku rząd brytyjski wydał deklarację Balfoura, wspierającą utworzenie Narodowego Domu dla Żydów w Palestynie. Deklaracja ta była podejrzliwie postrzegana przez Arabów, którzy obawiali się utraty swojej ziemi i praw. Po I wojnie światowej Palestyna znalazła się pod brytyjską kontrolą. Brytyjski mandat nad Palestyną miał za zadanie wdrożenie deklaracji Balfoura, ale także utrzymanie pokoju między Żydami i Arabami. Okazało się to trudnym i konfliktogennym zadaniem. Holokaust podczas drugiej wojny światowej doprowadził do zamordowania przez nazistów sześciu milionów Żydów. To tragiczne wydarzenie zwiększyło pilną potrzebę stworzenia bezpiecznego domu dla Żydów, co doprowadziło do wzrostu imigracji do Palestyny. Zanim przejdziemy dalej, pobierz e-booka i rozwiej wszystkie swoje wątpliwości dotyczące historii Biblii. Po prostu kliknij link w opisie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Organizacja Narodów Zjednoczonych zaproponowała podział Palestyny na dwa państwa, jedno żydowskie i jedno arabskie. Żydzi zaakceptowali tę propozycję, ale Arabowie ją odrzucili. Doprowadziło to do wojny o niepodległość Izraela w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, kiedy to proklamowano państwo Izrael. Deklaracja niepodległości Izraela doprowadziła do wojny z sąsiednimi krajami arabskimi. Izraelowi udało się przetrwać i rozszerzyć swoje terytorium, ale konflikt spowodował powstanie dużej liczby palestyńskich uchodźców i pozostawił głębokie rany. Od czasu powstania Izraela konflikt między Żydami a Arabami trwa nieprzerwanie.
Kwestia palestyńskich uchodźców i statusu Jerozolimy pozostaje punktami spornymi.
Pomimo trwającego konfliktu podjęto kilka prób pokojowych. Porozumienia takie jak Camp David i Oslo przyniosły nadzieję na pokojowe rozwiązanie, ale ich wdrożenie było trudne. Nieufność i nienawiść nagromadzone przez lata są znaczącymi przeszkodami na drodze do pokoju i jedności między tymi dwoma narodami. Historia, która rozpoczęła się od Abrahama, do dziś wpływa na życie milionów ludzi. Rozumiejąc korzenie tego konfliktu, możemy zacząć postrzegać zaangażowane w niego osoby nie jako wrogów, ale jako potomków wspólnej rodziny, ze wspólną przeszłością i przyszłością, która wciąż może być rozwijana w kierunku pokoju i pojednania.
Uznanie człowieczeństwa i godności każdej ze stron jest podstawowym krokiem w kierunku budowania mostów i znalezienia drogi do pokojowej egzystencji dla wszystkich. Jednak aby zrozumieć konflikt między Żydami a muzułmanami, kluczowe jest uznanie, że obie strony mają swoje własne nar i cierpienia. Historia, którą tu opowiadamy, jest tylko częścią znacznie większej i bardziej złożonej opowieści. Historia Żydów i muzułmanów to opowieść o dwóch braciach, Izaaku i Izmaelu, którzy obrali różne drogi i uwikłali się w głęboki konflikt. Biblia daje nam wgląd w źródła tego konfliktu, ale jego rozwiązanie wymaga zrozumienia, dialogu i szczerego pragnienia pokoju. Mamy nadzieję, że niniejszy tekst pomógł wyjaśnić niektóre z głównych punktów tej złożonej i ważnej dla naszych czasów historii. Dziękujemy tym z Was, którzy dotrwali z nami do tego momentu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj pilnie, aby uzyskać więcej treści takich jak ta.
Pożegnanie.